Podsumuję, skupię się na tym, co było w Polsce, ale ponieważ padły takie zarzuty i padają cały czas, że może zajmujemy się tym tematem dla pieniędzy, bądź chcemy jakiś mieć sławę. <laughs> Raczej sławy na razie nie mamy, bo jesteśmy traktowani jak niespełna rozumu. Chciałam Państwu pokazać, że od wielu lat ten temat, między innymi przeze mnie i przez wielu osób tutaj zgromadzonych, jest poruszany i do dzisiaj osoby poszkodowane nie uzyskały pomocy. Nie wiemy, mamy tak zwane klastry nowotworowe, o których Państwu tutaj w Polsce powiem i wrócę na końcu do 5G, ponieważ sama technologia 5G jest kontynuacją, tak jak tutaj w filmie było, technologii 2G, czyli GSM-u, 3G, czyli UMTS-u, wtedy cieszyliśmy się, bo na UMTS-ie mamy internet mobilny, potem weszła technologia 4G, czyli tak zwane LTE, no i teraz mamy sytuację 5G. Czym ona się różni? Różni się tym, że jak dotąd część społeczeństwa miała tak zwanego pecha i mieszkała wokół stacji bazowych i zachorowała bądź zmarła. Natomiast to dotyczyło około 5% społeczeństwa. Teraz przy technologii 5G, jak Państwo na pewno wiedzą, stacje bazowe będą tak gęsto i poziom promieniowania w środowisku, to tło tak wzrośnie, że problem zacznie dotyczyć nie tych 5%, tylko nagle 95% społeczeństwa, a w przyszłości 100%, bo tak jak zapowiedział w niedzielę w programie Tydzień Rolniczy minister Zagórski, mamy się spodziewać również w niedługim czasie autonomicznych, bez rolnika urządzeń rolniczych na wsi. Natomiast tak jak jest w programie wyborczym PiS, mogą Państwo sprawdzić, do 2023 roku rząd chce wprowadzić w każdym mieście technologię 5G. A jak to się zaczęło? Chciałam Państwu przedstawić kilka klastrów nowotworowych w Polsce, które były opisywane przez media, ponieważ niestety my te klastry nowotworowe zgłaszaliśmy systematycznie, posłowie zgłaszali w interpelacjach poselskich w tamtej kadencji, w tej kadencji. Teraz te przykłady, które daliśmy, napisaliśmy jeszcze, mając nadzieję do pana premiera Morawieckiego, żeby się wycofał z tej ustawy. Niestety tego nie zrobił. Do dzisiaj nie wkroczyły tam żadne inspekcje sanitarne, żeby ocenić, dlaczego jest w tych miejscach taka zachorowalność. Ja pochodzę z Bielan i tutaj my w 2011 roku mieliśmy sytuację trzech stacji bazowych na małym obszarze. Zachorowało bardzo dużo ludzi, część ludzi umarło. Wkroczył sanepid. Poziomy, które mieliśmy wtedy, to była powiedzmy Dotyczy obecnie obowiązującej normy. W niektórych miejscach te poziomy dochodziły do 7 V na metr. Natomiast proszę pamiętać, że rząd przewiduje zwiększyć normę z 7 do 61 V na metr. My obserwujemy, że zachorowalność, to jest nasza taka obserwacja przez wiele lat, u osób narażonych na długotrwałe działanie promieniowania stacji bazowych, to są już poziomy, które zaczynają mieszkańcy odczuwać, to jest już tylko, a może aż 1 V na metr. W miejscach, gdzie mamy 7 V na metr, czasami myślę, że może nawet lepiej, jak jest wyższy poziom, bo mieszkańcy nie gotują się jak żaba, czyli nie są podgrzewani w zimnej <laughs> wodzie i nie odczuwają tego, tylko od razu mają dolegliwości. Więc ten przykład zgłaszaliśmy w 2011 roku już. Kolejny przykład to była Turza Śląska, gdzie zmarło, tam już od 10 lat stała stacja bazowa, najpierw 2G, czyli GSM, potem dołożyli UMTS. Również nikt z rządzących nie pochylił się nad tym przykładem, zmarło bardzo dużo osób, było to opisywane w mediach. Kolejny przykład to był Słupsk, tam już wkroczyli lekarze, ponieważ zachorowalność na leukopenię była tak duża, że sami lekarze zaczęli kojarzyć to z masztem telefonii komórkowej w tym miejscu. No i Krowoderskich Zuchów, przykład z Krakowa, który niestety, tu mamy tylko przykład, tak zwana lista śmierci. Mieszkańcy zgłosili tą listę, policzyli się w tym bloku, ile osób zmarło, zgłosili to już kilka lat temu do Głównego Inspektora Sanitarnego, nikt nie podjął działań. Sprawa była zgłoszona do Najwyższej Izby Kontroli, również nikt nie podjął działań. Na ostatnim 10. piętrze w każdym mieszkaniu mamy chorobę nowotworową. Tutaj w niektórych mieszkaniach to już jest nieaktualne, bo mamy mieszkania, gdzie najpierw zmarła córka, potem mama, potem dwa koty, a na końcu zmarł mąż i został pustostan. I takich miejsc na Krowoderskich Zuchów mamy niestety bardzo dużo. Sprawa była nawet w tym roku opisywana, przyjechała telewizja Trwam i na żywo relacjonowała ten przykład. Wiem, że on wzbudza wiele kontrowersji u osób i wiele osób się zastanawia, czy to prawda. Tak, to prawda. Mieszkańcy już od 2011 roku zgłaszali, że jest to problem. Niestety stacje stoją nielegalnie, mają nakaz rozbiórki, nie ma przepisów prawa, które mogą to zmienić. Tutaj chciałam Państwu pokazać, że nie jesteśmy jakimś przykładem odmiennym i takie klastry nowotworowe są na całym świecie. 2 tygodnie temu mieliśmy międzynarodową konferencję w Krakowie, gdzie przyjechała pani doktor z Australii i przypomniała, że takie klastry nowotworowe są zarówno w Australii, Wielkiej Brytanii. Słynny przykład Watykanu, Radio Watykan przegrało sprawę, tam stacja radiowa Radia Watykan naraziła dzieci, wiele dzieci zmarło na białaczkę.
Watykan się do tego przyznał, przeniesiono nadajnik Radia Watykan. Również w Stanach Zjednoczonych, w Szwecji, w Niemczech, w Izraelu, w Korei, w Brazylii, często ten przykład w Polsce z Brazylii jest przypominany. Więc takich klastrów nowotworowych wokół stacji bazowych, czy radiowych, czy telewizyjnych jest na świecie więcej. Nie jesteśmy jakimś tutaj przykładem. I to jest ciekawy slajd też z naszej konferencji. To jest artykuł z grudnia z tamtego roku. Ten czerwony wulkan to są poziomy promieniowania sztucznego, elektromagnetycznego, jakie wzrosły przez ostatnie lata. Tu mamy lata, zielony kolor i żółty to są lata 50. Potem mamy lata 80., ten pomarańczowy poziom i potem gwałtowny wzrost telefonii, rozwoju telefonii komórkowej. Proszę zobaczyć, w jakich poziomach my żyliśmy jako dzieci czy nasi przodkowie, a jaki mamy gwałtowny wzrost poziomów sztucznych pól elektromagnetycznych. Proszę to porównać z jakimkolwiek innym czynnikiem środowiska, który nagle byśmy tak by wzrósł w środowisku. Czy organizm jest się do tego w stanie przystosować? No na pewno nie. Potrzebuje wiele lat ewolucji, żeby się do danego czynnika przystosować. Problem z polami elektromagnetycznymi sztucznymi jest taki, że ich nie widzimy, nie czujemy. Gdybyśmy je tutaj zobaczyli nawet na sali, czy wyszli na zewnątrz, na pewno by to zrobiło na nas ogromne wrażenie. Ale tutaj jest ten wykres, to jest z publikacji w Lancecie, takiej medycznym magazynie, jednym z najbardziej prestiżowych na świecie. Ale w międzyczasie udało nam się, ponieważ mieliśmy ogromną nadzieję, że obecny rząd jednak zrobi coś z tym niekontrolowanym rozwojem telefonii komórkowej w Polsce, bo przypomnę, że mamy dwa raporty NIK-u porażające w tym temacie z 2015 roku, że przepisy prawa tak naprawdę nie istnieją odnośnie ochrony ludności, i z 2019 roku, że program pomiarów w Polsce tak naprawdę jest fikcją pól elektromagnetycznych. Udało nam się w 2016 roku spotkać z panem, z kancelarią prezydenta i tu jest zdjęcie z tego spotkania. Tutaj Państwo nie widzą, ale to są przedstawiciele wszystkich wtedy organizacji pozarządowych, ale są również osoby ze zdiagnozowaną elektrowrażliwością. Wtedy przedstawili swoje wyniki badań, zaświadczenia lekarskie. To nie były osoby, którym im się wydawało, że mają taką chorobę, tylko miały już taką diagnozę. Wydawało nam się wtedy był projekt megaustawy, że jednak ten rząd, który ma w sztandarze Prawo i Sprawiedliwość, pozwoli nam i tym osobom jakoś żyć, unormuje, ucywilizuje ten proces rozwoju telefonii komórkowej w Polsce, bo nikt nie chciał się cofnąć. Chodziło o to, żeby to było w sposób kontrolowany przez państwo.
No i doczekaliśmy 2019 roku, a mówię, wracam do tego roku, żeby Państwo mieli pełną świadomość, że ten rząd i ten prezydent dokładnie wiedzieli o tych zachorowaniach, o tych przypadkach i to, co teraz zrobili z megaustawą, zrobili w pełnej świadomości, bo to jest bardzo ważne. Jak przebiegał tutaj, widzieliśmy się w lutym, dobrze pamiętam, pod koniec lutego. No potem były miesiące walki, jeżdżenia tutaj wielu osób do Sejmu na protesty, żeby przekonać rządzących, że ten projekt rządowy nie jest dobry, a przede wszystkim to, że nie jest dobry, on łamie kilka zapisów Konstytucji, łamie również prawo ochrony środowiska. Niestety 4 lipca jest słynne głosowanie w Sejmie, gdzie mimo że kilku posłów próbowało z trybuny sejmowej przestrzec, że głosują Państwo i decydują Państwo o życiu i losie najbliższych pokoleń naszych dzieci i wnuków. Nie przekonało to parlamentarzystów. Ustawa została przegłosowana. Jednak w tym dniu, to jest bardzo ważne, miała się odbyć Sejmowa Komisja Ochrony Środowiska, która została w trybie pilnym odwołana przez marszałka Terleckiego. Ta komisja odbyła się dopiero po głosowaniu 16 lipca. I co się okazało na tej komisji? Okazało się, że minister środowiska nie zgadza się z wieloma zapisami tej ustawy i wyraził swój sprzeciw. Również w tym dniu okazało się, że na sali byli autorzy raportu, który był skrupulatnie przez 6 miesięcy przez rządzących ukrywany, raport dotyczący technologii 5G. Wtedy parlamentarzyści powiedzieli, że wprost, że raport ma być natychmiast ujawniony, więc 18 lipca zostaje ujawniony raport na temat 5G, który był gotowy już w styczniu, więc parlamentarzyści głosowali w zupełnej niewiedzy. No jakaś refleksja przyszła w Senacie, część zapisów kosmetycznych zostało wykreślonych 2 sierpnia. No i niestety 30 sierpnia Sejm głosami większości przegłosował poprawki i całą ustawę. Tutaj zarówno Koalicja Polska Nie dla 5G, wolna od 5G była w międzyczasie w Kancelarii Prezydenta. Próbowaliśmy przekonać. Wydawało się, że pan profesor Zybertowicz jednak rozumie, że są tam zapisy niekonstytucyjne. Tak naprawdę wielu naukowców, i to co powiem, mówię z pełną odpowiedzialnością, wielu naukowców, prawników, ale też naukowców, lekarzy, biologów mówi, że no niestety panu prezydentowi za podpisanie tej ustawy w dniu 6 sierpnia grozi Trybunał Stanu. Tam są przepisy, abstrahując już od kwestii zdrowotnej, o której tu dzisiaj mówimy, tam są zapisy, które wprost łamią prawo własności. I są już przypadki, gdzie operator siłą próbuje wejść na czyjąś własność na zasadzie takiego wywłaszczenia. No niestety wczoraj sprawdziłam, 24 września ustawa jest opublikowana w Dzienniku Ustaw i po 30 dniach wchodzi w życie. Jakie możemy podjąć teraz działania? No tak naprawdę te działania, o których pewnie będzie mówić pani Claire Edwards wspomnie, które między innymi podejmują bardzo mocno Stany Zjednoczone i tam jest pozew zbiorowy przeciwko Komisji Łączności i ustawie telekomunikacyjnej. Więc pytanie, czy my Polacy będziemy mieć na tyle siły i odwagi, żeby się temu sprzeciwić w pozwach, albo w pozwach zbiorowych, albo w pozwach cywilnych, to już wszystko zależy od Państwa. Ja chciałam tylko przypomnieć, że każdy telefon komórkowy to nie jest, każdy z nas ma telefon komórkowy i tak naprawdę jaki będzie rozwój tej technologii zależy bardzo od nas. Czy my będziemy, damy się namówić na tą nową technologię, czy sami zaczniemy stawiać sobie granice. Ja przypominam, że telefon mobilny nazywa się mobilny nie przez przypadek. Używajmy telefonu mobilnego, jak jesteśmy mobilni, jak jesteśmy w miejscu pracy, w szkole, w domu. Starajmy się używać technologii przewodowej. Nawet teraz na światłowodzie można podpiąć sobie tradycyjny telefon. Tak samo jest z internetem mobilnym. Mam taki apel do nas wszystkich, do siebie, do Państwa, żebyśmy ten internet używali mobilny wtedy, jak jesteśmy mobilni. Jak potrzebujemy, jesteśmy na mieście, coś sprawdzić. Jeśli jesteśmy w szkole, używajmy światłowodu, a nie Wi-Fi. Jeśli jesteśmy w domu, tak samo używajmy światłowodu, w pracy tym bardziej. Transfer na światłowodzie jest dużo bezpieczniejszy, stabilny, jest neutralny dla środowiska, nie generuje nam tak zwanego elektrosmogu, więc tak naprawdę jaki będzie rozwój tej technologii dalej bardzo zależy od nas. Jeśli będzie popyt, oczywiście operatorzy będą stawiać kolejne stacje bazowe, będą nam oferować kolejne modele telefonu. Tutaj mają Państwo takie praktyczne wskazówki, jak na co dzień, ja o nich mówiłam w lutym, jak na co dzień ograniczyć, no ale to są takie proste właśnie. Jedno zdanie. Jeśli jesteśmy mobilni, używajmy mobilnego. Jesteśmy na miejscu stacjonarni, <laughs> używajmy stacjonarnego. Jeśli tą zasadę będziemy hołdować, na pewno od siebie zaczniemy poprawiać ten stan środowiska. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pani doktor.
Wspaniali widzowie i goście NTV. Nasz projekt funkcjonuje prawie 10 lat. Wszystko przede wszystkim dzięki Waszemu wsparciu. Nasze konto, gdzie możecie przesyłać darowizny, widoczne jest na niniejszej planszy. Wielkie, serdeczne dzięki. Janusz Zagórski i cały zespół NTV.